Nie ma problemu. <laughs> Nie ma problemu. No, zawsze jest z mojej stronie. A czy pan się zgodził? Czy nie?
Nie, no miałem taką sytuację, że nie mogę.
Tak? Tak, to. Szkoda. Chodź mamo, kochani, bo ja cię, znacie moją mamę? To panowie, aha,
Dzień dobry.
Panie nie znacie, ale mieliście razem być i stać. No. Udało się?
No ja również.
Tak?
To co, startujemy na prezydenta miasta?
No będziemy startować, zobaczymy.
Nie ma innego wyjścia.
Nie ma innego wyjścia.
Nie ma, no praktycznie ktoś musi zająć się tym bajzlem.
Tak jest, tak jest. Ja się tylko jeszcze przywitać tam, o, chłopcy, przepraszam.
Tak myślę. Jasne.
Dzień dobry, ja przepraszam, że się z panem pierwszym witam. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. No i mam nadzieję, że pan mi wybaczy, że nasłałam wszystkich.
Ale się zastanawiam. Daliśmy radę.
Się pytali, co za prowokacja
To ja byłam, to ja przepraszam. Przepraszam, przepraszam, ale to była taka sytuacja, że po prostu...
Znaleźli kogoś?
No właśnie nie wiem, nie czegoś znaleźli, ale chodzi o to, że to dla nas dobrze. I ja szukam, a ja nie mogę dać swojej rodziny, bo to powiedzą zaraz robię sobie promocję, prawda? No i nie mogłam swojej i pomyślałam sobie, chłopaki, że jesteście takie fajne, że ja mogę was dać. No.
No to miło.
To bardzo wiarygodne, ale przesunęło się wyraźnie do
Jak już ci, co zawsze krytykowali, a wczoraj powiedzieli, że
No dobrze, ja się tylko jeszcze ze wszystkimi przywitam.
Witamy.
Dzień dobry, to ja wszystkich...
Kaczyński wypadł dobrze.
Ja się od razu... O, przepraszam cię, kochanie, <laughs> cześć.
Uszanowanie. Tu pan poseł ze Świętokrzyskiego.
Dzień dobry. Jarosław Rusiecki z Ostrowca
Bardzo mi miło, Wioletta
Gość z daleka.
Świętego. Bardzo miło.
Porowska, gość z daleka, bardzo się cieszę.
<laughs> No, byłem zobowiązany, bo pan minister był u mnie w Ostrowcu 2 tygodnie temu i teraz taki mały rewers.
I pierwszy jest.
No i
Bardzo się cieszymy,
Bardzo miło.
prawidłowo.
bardzo się cieszymy, bardzo się cieszymy.
Chcemy zrobić wielki spęd.
No. A moją mamę, przepraszam, chodź kochanie, bo ja ci muszę
No to...
Dzień dobry.
przedstawić.
Dzień dobry.
Znaczy, z
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tereską to pewno się znacie.
Słyszałem, że pani była pod kościołem Świętego Jacka?
Ale pana posła, gdybyś mógł.
Tak, tak.
No bo mnie nie było w Opolu, ale...
Dzień dobry, Jarosław Rusiecki.
Tak.
Ja jestem z Ostrowca Świętokrzyskiego.
Mnie nie było, ale już mi żona relacjonowała, że
O proszę,
Czyli pociągiem bliżej.
była silna ekipa.
Tak, tak.
gdzieś z naszych stron tam nie.
A pani posłanka jest?
No z różnych, bo
Przypomnij. Skąd?
Była posłanka z Namysłowa, ale z poprzedniej kadencji.
Nie, posłem pociągiem na pewno.
Teraz to jest
Jak się nazywa?
znaczy
Świętokrzyskie, dawniej Kieleckie.
Zielonka.
na pewno bliżej,
Tak,
Pani Zielonka, tak?
ale to jest makabra,
to ja wiem,
A
bo
ale z jakiego państwa?
imię?
ja dojechałem z Warszawy do...
Nie wiem.
Szczekociny, Jędrzejów, mój brat w Jędrzejowie jest.
Ale nawet nie chodzi o to gorąco. Mi długo to jest raz, ale przypuszczałem, że pociąg jeżdżą, bo w Katowicach przysiadłem na pociąg,
No to, bo ja też stamtąd pochodzę, tylko bliżej Poznań.
A, przesiadka była, tak.
który jechał z Przemyśla do Wrocławia, w Opolu wysiadłem, a w ogóle miałem zamiar tym pociągiem jechać do Brzegu, tylko on się spóźnił półtorej godziny.
Ale jadę przez Szczekociny, Jędrzejów do domu.
O, idą chyba chłopcy.
Makabra, taki pociąg, który jest pociągiem takim
Chłopcy i dziewczyny idą.
Idą.
miejskim.
Dzień dobry jeszcze wszystkim.
Dzień dobry.
Coś mogą zmienić?
No dzień dobry, kochanie, jak ty masz? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
A dzień dobry, cześć.
Się...
Jak tam samochód?
To znaczy, tak samo po wczoraj robiło, czy coś stara się do ostatniej chwili, jest kilka procent nieprzekonanych i czymś ich trzeba przekonać.
No, idziemy zobaczyć, jak nasza sytuacja na froncie.
Kogo my tu widzimy, kogo my tu widzimy? Oj, panią radną, witam, rączki całuję.
Dzień dobry, a buzi dostanę?
A proszę. Mua, mua.
Ale słodko.
Witam również mamę szanowną. Witamy, witamy panów z Gazety Polskiej, wszystkich.
Wszystkich, ale nie tylko z Gazety Polskiej.
Też, nie tylko.
Wszystkie media są.
O proszę.
Co to dzisiaj jest, Michał?
Jaki Michał? Kaczorek. Witamy, a pan redaktor, pościsk Leonida Kaczorka, pościsk, a jak, a jak.
O,
O, witamy, witamy. Pana redaktora też przywitamy. Witamy serdecznie.
O, pan Patryk Jaki od razu.
Przebrała się miarka, głosuje na Jarka.
Dziękujemy.
Witam, dzień dobry.
O, następny pan radny, dzień dobry.
Mam powiedzieć dzień dobry? Dzień dobry.
Kogo tu jeszcze mamy? Całe grono.
Całe grono, tak.
Tak, z PiSu.
Tu jest śmietanka PiSu polskiego.
Czy śmietanka. Ci, którzy wierzą przynajmniej. Przebrała się?
Miarka, głosuję na Jarka.
Jarka, oczywiście. Pani też.
Ja też głosuję, tak.
Oczywiście.
Teraz słyszałam do Chrząstowic jeszcze uderzacie, tak?
Co to tam za afera wyszła z tymi śmietnikami? Ze śmietnikami jakaś afera.
No jak ktoś przykleja na śmietniki, no to naklejki.
No to i przy okazji reklamy dla nas.
Proszę?
To jest reklama dla nas. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Witamy.
Dzień dobry. Witamy, panie Krzysiu.
Ale naprawdę darować sobie.
No nie, no wie pani.
Darować sobie, absolutnie.
Wspaniały widok w każdym razie. Nie trzeba ukrywać tego, co jest piękne. O, młode pokolenie, prawda? Przebrała się miarka, prawda? No właśnie, przebrała się miarka. A skąd dziewczyny przyjechały?
Z Jałowej.
Z Jałowej, to polskie. Kolega?
Z Częstochowy.
Z Częstochowy. Jak masz na imię?
Damian, ale działam w Opolu i studiuję.
Okej. Aha, studiujesz. Co studiujesz?
Politologię.
Dobry kierunek. Będziesz nam tłumaczył, czym się różni, prawda, republika od, powiedzmy, tam demokracji.
No może się uda. <laughs>
Może się uda. <laughs> To trudne zagadnienie, prawda?
No.
Niby to takie pokrewne, ale jednak...
A jednak.
A jednak inne. Jak masz na imię?
Kasia.
Skąd przyjechałeś? Z Jałowej, tak?
Jałowa, tak.
Koleżanka?
Też Kasia. Ze Strzelec Opolskich.
Ze Strzelec. Piękne miasteczko.
Jestem Aleksandra z Brzegu.
Z Brzegu. Też ładne. Stare piastowskie miasto. Dziękuję.
Proszę, Klub Gazety Polskiej w całej krasie.